Jeśli nie wiesz, co do kosza lub worka, to posłuchaj wróżki Zmorki lub Zmorka. Tłumaczymy segregacji świat, by na ziemi zmniejszyć odpadu ślad. Jeśli nie wiesz, co do kosza lub worka, to posłuchaj wróżki Zmorki lub Zmorka. Tłumaczymy segregacji świat i zmniejszymy tak odpadu ślad. O, jak dobrze, że już jesteście. Czekałem na was. Trochę się zniecierpliwiłem, bo od rana chodzi mi po głowie historia, którą koniecznie chcę wam opowiedzieć. Odkryłem ostatnio, że w każdym domu ludzie żyją inaczej. Naprawdę! Co, wy już to wiecie? No dobra, zauważyliście to szybciej niż ja. Ale ja myślałem, że jak ja coś robię w domu, to tak samo robi Mela, Piotruś czy Krzysiu. A jednak nie. Moje obserwacje były tak bardzo szczegółowe, że na pewno was zaskoczę. A było to tak.
Zgłodniałam od odrabiania lekcji. Może coś zjemy?
O, mój brzuszek też woła o jedzenie. Jakby nauka wyssała ze mnie cały obiad.
Mama zrobiła pyszne desery. I to bez cukru. Jogurt, borówki i orzechy. Pychotka!
O, widzę, że też masz w domu wszystkie kolory pojemników na odpady.
Tak, moi rodzice bardzo dbają o to, aby każdy odpad znalazł się w odpowiednim koszu. Wszystko musi być czyściutkie i na swoim miejscu.
Jak to czyściutkie?
No, czyściutkie. Gdy zjemy z tych plastikowych kubeczków, to je umyję i dopiero wyrzucę.
Ale po co je myjesz?
No jak to po co? Rodzice tak robią, więc ja też.
Oj, Melu, nie trzeba myć tych pojemników.
Jak to?
Dobrze pamiętam słowa wróżki Zmorki, która mówiła mi: pamiętaj, Zmorku, nie myj odpadów, wystarczy, że opróżnisz zawartość opakowania i wyrzucisz do kosza pusty kubeczek.
A to dziwne. Dziękuję ci, że mi o tym powiedziałeś.
Wróżka Zmorka mówiła, że takie odpady są w zakładach recyklingu jeszcze raz segregowane Myte i czyszczone, a później cięte na drobne kawałki. Dlatego nie ma potrzeby tracić wody w domu.
To super, bo już byłam zmęczona myciem kubków po jogurtach. Porozmawiam o tym z rodzicami.
I w taki sposób dowiedziałem się, że u Meli w domu przemywano opakowania przed wyrzuceniem do kosza. Całe szczęście Mela dowiedziała się ode mnie, że tego nie trzeba robić. Wystarczy na przykład opróżnić metalową puszkę, a potem wyrzucić ją do pojemnika na metale i tworzywa sztuczne. Uwaga! Przypomnijmy sobie teraz, co można wyrzucić do pojemnika żółtego. Puste opakowania z tworzyw sztucznych, na przykład po jogurtach, butelki plastikowe, puszki metalowe, kartoniki po mleku lub po sokach, naczynia i sztućce jednorazowe z plastiku, papierki i woreczki foliowe, a nawet zabawki z tworzywa sztucznego. A teraz wracajmy do moich przygód. Zobaczcie, co mnie spotkało w domu Piotrusia. Piotrusiu, co to jest? To pojemnik do wody. Podlewamy nim kwiaty. Tata zrobił go z butelki po płynie do prania. Wow, ale super pomysł! Moi rodzice mają ogromną fantazję. Rzeczy, które ludzie wyrzucają, bo uznają za śmieci, w naszym domu nie są wyrzucane. Mama z tatą robią sobie takie konkursy. Kto z nich lepiej wykorzysta zużyte pojemniki po produktach. To nazywa się Zero Waste. Słyszałem o tym Zero Waste od wróżki Zmorki. Kiedyś mi to wytłumaczyła.
Zmorku, zasada zero waste polega na przykład na tym, aby opakowanie po zjedzonym jogurcie wykorzystać do stworzenia pojemnika na kredki. Dzięki temu nie będzie odpadu. Zamiast generować odpady, wykorzystajmy je do innych celów i dzięki temu będzie mniej śmieci.
Zero waste, czyli zamiast wyrzucić opakowanie po produkcie, wykorzystaj je do czegoś innego. Dzięki temu nie będzie śmieci. Ciekawa ta zabawa. To jakie rzeczy udało wam się zrobić z odpadów? O rety, sporo tego. Z metalowych puszek po kukurydzy i groszku mama zrobiła doniczki do kwiatów.
Tata wymyślił, że z takich puszek zrobi lampki stołowe i pojemniczki na śrubki. A ja z tych puszek zrobiłem grę. Jaką grę? Ustawiłem puszkę na puszce tak, aby stworzyły wieżę i strącałem je piłeczką. Dzięki temu trenuję celność i koncentrację. A to świetne! Coś jeszcze zrobiliście? Z plastikowych dużych opakowań po płynach do prania tata zrobił konewki. Plastikowe butelki pociął na paski i tak je posplatał, że powstał koszyk, a z dużych baniaków po wodzie stworzył półki na drobne narzędzia. To jest genialne!
Wiem, że czekaliście na Zmorka, ale ta ostatnia historia zainspirowała go do stworzenia czegoś ciekawego z kartonika po mleku. A może i wy spróbujecie zamienić odpad w coś pożytecznego? Może zrobicie w szkole lub przedszkolu konkurs na najciekawsze wykorzystanie zużytego opakowania? Jestem ciekawa, co wymyślicie. A tymczasem lecę sprawdzić, jak idzie Zmorkowi. Do zobaczenia!